Cześć, drodzy widzowie! Dziś przygotowałam dla was coś wyjątkowego, a mianowicie top 5 najgłupszych wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego. Nie, to nie jest żart, choć pewnie wielu z was by chciało. Z tego co mi wiadomo, pan prezes jeszcze nie zaczął kariery komika, ale myślę, że miałby przed sobą świetlaną przyszłość. Numer 1. Jarosław Kaczyński, obecnie znany z antyrosyjskiej retoryki, kiedyś dziękował przyjaciołom Rosjanom.
Panie i panowie, przyjaciele Rosjanie.
O tak, Kaczyński, mężczyzna, który mówi wszystko i nic i którego słowa można by opisać jako polityczny kalejdoskop. W 2010 roku, po katastrofie smoleńskiej, dziękował Rosjanom za ich współczucie. A dziś antyrosyjska retoryka jakby nigdy nic. To jest tak, jakby Darth Vader nagle zaczął promować weganizm. Według badania opublikowanego w Journal of Political Behavior, zmiany retoryki mogą wpłynąć na postrzeganie polityka, ale w tym przypadku to raczej, chociaż nie, jego wyborcy i tak mu uwierzą. Numer 2. Jarosław Kaczyński wypowiada się na temat niskiego współczynnika dzietności w Polsce i twierdzi, że to przez kobiety, które dają w szyję.
Jeżeli się na przykład utrzyma taki stan, że do 25 roku życia dziewczęta, młode kobiety, no, piją tyle samo, co ich rówieśnicy, to dzieci nie będzie. No.
To jest to, czego wszyscy potrzebujemy. Lekcje z socjologii od Jarosława Kaczyńskiego. Według prezesa głównym powodem niskiej dzietności w Polsce są kobiety, które lubią się zabawić. Cóż, to naprawdę pomaga w zrozumieniu, dlaczego jesteśmy na tym etapie jako społeczeństwo. Według badania opublikowanego w Journal of Family Studies nie ma dowodów, że dawanie w szyję wpływa na współczynnik dzietności. Może czas na kurs z biologii reprodukcyjnej dla pana prezesa? Numer 3. Jarosław Kaczyński w jednym z wywiadów oświadczył, że aborcji można dokonać niemalże na każdym rogu w Warszawie i w wielu różnych miejscach.
Ja nie chcę przesadzać, ale to niemalże na każdym rogu w Warszawie i w wielu różnych miejscach można załatwić. Nikt tego nie zwalcza, więc...
A więc według prezesa PiS, Warszawa to takie aborcyjne Eldorado. Ciekawe, czy pod tą teorią kryje się naukowe badanie, czy może pan prezes nas nie szanuje. Jak stwierdziła dr Gizela Jagielska, specjalistka położnictwa i ginekologii. W 2015 roku American Journal of Public Health opublikował badanie, w którym wykazano, że dostęp do aborcji w Polsce jest znacznie ograniczony, głównie z powodów prawnych i społecznych. A więc jak to jest, panie prezesie? To jakaś nowa atrakcja turystyczna aborcje na rogu? Numer 4. Kaczyński zastanawia się publicznie, czy marihuana jest z konopi i stwierdza, że chyba nie.
Co do konopi, no to na pewno trzeba walczyć z marihuaną, ale czy marihuana jest z konopi?
Chyba nie. Znaczy ja nic na ten temat nie wiem. W każdym razie nie wiem, jak pan łączy marihuanę z konopią.
Cóż za głębokie refleksje. Pan prezes zastanawia się nad jednym z najbardziej podstawowych pytań w botanice. Odpowiedź na to pytanie znajduje się w podręcznikach do biologii na poziomie szkoły średniej, ale wygląda na to, że Kaczyński ma swoje źródła. Według badania opublikowanego w Journal of Ethnopharmacology, konopie i marihuana to ta sama roślina, ale z różnym stężeniem THC. Kto wie, może prezes ma wersję beta podręczników do biologii. Numer 5. Prezes PiS Jarosław Kaczyński czyta w Sejmie Atlas Kotów podczas gorącej debaty dotyczącej zmian w sądownictwie. Kiedy Sejm debatuje o jednym z najważniejszych zagadnień państwa, nasz prezes zajmuje się kotami. Nie ma w tym nic złego, o ile nie jesteś liderem partii rządzącej w krytycznym momencie dla kraju. Zachowanie takie jak to wpływa negatywnie na obraz polityka i jest sprzeczne z oczekiwaniami społecznymi. Ale pan prezes jest zwolennikiem teorii, że koty rządzą światem. Na koniec chciałabym Was wszystkich zachęcić do obejrzenia naszego kolejnego filmu, w którym udowodniliśmy, że lewica to stan umysłu. A skoro już jesteśmy przy stanach umysłu, to po dzisiejszym odcinku zastanawiam się, czy pan prezes nie jest przypadkiem największym ambasadorem tego stanu. Dzięki za uwagę i pamiętajcie, ciekawsze od polityki jest tylko to, co politycy mówią, gdy myślą, że nikt nie słucha.